Witam serdecznie i zachęcam do lektury najnowszego wydania tygodnika DoRzeczy. Tym razem na okładce Siewcy Nienawiści, a więc rzecz o tych politykach i dziennikarzach, którzy bardzo chętnie obrażają, bardzo często obrażają innych, a sami przy tym stroją się w szaty niewiniątek. Stefan Niesiołowski, Magdalena Środa, Jan Hartman i wiele, wiele jeszcze innych nazwisk. Ponadto Jadwiga Staniszkis odpowiada na pytanie, dlaczego w oczach Donalda Tuska coraz częściej widać strach. A Krzysztof Ziemiec w rozmowie z Tomaszem Terlikowskim próbuje odpowiedzieć na to, co daje siłę każdej rodzinie. Piotr Semka pisze o następcy Jarosława Gowina, Marku Biernackim na fotelu ministra sprawiedliwości jako o produkcie Gowino podobnym. Piotr Gociek o Polsce dla idiotów, czyli o infantylizacji polskiego patriotyzmu pod patronatem prezydenta Bronisława Komorowskiego. A ponadto polecam Państwu dwa znakomite teksty w naszej części poświęconej nauce. Otóż Wkładaj kombinezon i w kosmos, o pierwszych turystach, którzy wkrótce polecą właśnie w kosmos, oraz o różnicach między kobietami a mężczyznami, które są dużo większe niż nam się do tej pory wydawało. Zachęcam do kupna i lektury najnowszego wydania tygodnika DoRzeczy.